Witam, z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Farming Simulator 19 od zera do bankiera. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. A w dzisiejszym odcinku, widzowie kochani, będziemy sobie siać pole. Sobie siejemy pole numer 20, a sobie zasiejemy sobie rzepak, widzowie, rzepak zasiejemy, będziemy mogli. Rzepak się zasiejemy, widzowie drodzy. Trochę posiejemy. Oj, szybko jedzie. Widzowie, za szybko to sieje. O panie, za szybko. Szybko, za szybko. Widzowie trochę, kurde, bo trochę w niektórych miejscach się nam nie zasało. Tu zasejemy, widzowie, bo kurde, za szybko nam to szło. Trochę mniej kasy się zrobiło. Wypożyczyłem sprzęt rolniczy. Ten traktor drugi. Wypożyczyłem. Tu tam pole ora, widzowie. Sobie odcinek będzie to póki nie zarobimy milion złotych. A i widać, że ciężko będzie zarobić ten milion. Bo tutaj coraz więcej koszty są, a nie przychody. Możesz już pozmieniać w tym. Zaraz przychody to koszty są, widzowie. Ciężko będzie zarobić.
O, się widziało. Co tu misiem? Nie wiem, musimy się zarobić. Nie wiem, na czym tu można zarobić, widzowie, muszę zarobić kasy jakoś. Na czym kasy muszę zarobić. Kasy musimy zarobić, jeszcze kredyt spłacić muszę. W grze. Co im tacy mi znać w komentarzu, na czym tu można zarobić pieniędzy w Farmingu 19. Bo ja nie wiem, na czym tu można zarobić. Ale co zarobię, to zaraz muszę wydać, widzowie kochani. Wydawać muszę. Muszę wydać. Co się zarobi, to zaraz muszę wydać. W grze i nie wiem, jak to zrobić, żeby zarobić i by zostało trochę pieniędzy. Już mi zarobiłem 16 tysięcy euro i już mam 7 tysięcy euro. No muszę dać podpowiedź jakąś tam widzowie. Na czym można zarobić. Czy jakoś podpowiedź, albo jakoś podpowiedź, to lepiej mieć swoje maszyny, nie wypożyczać. A jeśli by mieć swoje maszyny, to widzowie, to musimy kurczę zarobić na te maszyny. Na maszyny, na traktory widzowie, musimy zarobić. Musimy zarobić. Musimy zarobić. Musimy zarobić. Musimy zarobić, widzowie. Chcemy mieć na pieniądze, na jakieś maszyny i traktory, to trzeba zarobić.
Tylko na czym zarobisz? Oto pytanie, na czym tu zarobisz? Bo jak Farmika 15 gram, to tam wiedziałem, na czym zarobisz. Na drzewie mogło zarobić. A może powróci do 15 Farmika, widzowie, sobie na to. Co wy na to, widzowie, żeby wrócić do 15 Farmika? To by pomysł sobie wrócić, albo powrót do... Tak jednorazowo zagrać Farmika 15, co widzowie na to. Czy chcecie powrót do gry Farming 15, jakąś serię wymyślić? To jest do większość Farmika 25 nagrywa, widzowie. Ja się w tej starszej wersji mam 19 i 22. A może do 15 jeszcze wróci, widzowie? Sobie na to. Też sobie jakąś serię zrobimy. Sobie jakąś serię zrobimy. Farmika 15. No jeszcze widzowie trochę posiemy, bo posiejemy, żeby jedno i to samo nie było. Siejemy. Wał musimy się kupić, żeby ten nie kupić, wypożyczyć musimy. Na kupienie to mnie nie stać. Żeby to glebę ulepszyć. Nie glebę, tylko te sanie. Żeby to jakoś plątało, powało, zwałować.
Siejemy. Siejemy rzepak widzowie sobie. No zaraz będziemy widzowie. O kurde. Połowę pola. Mamy saneko. Zaraz będziemy kończyć odcinek, bo to nie za długi będzie. A nie chcę, żeby taki długi był, a bo jak wy chcecie, to mogę zrobić długie te filmy. Długie mogę. Jak chcecie, to zależy od was widzowie. Czy chcecie krótsze filmy, czy długie? Bo ja tak różne mam filmy i z tej serii trochę krótkich mam, trochę długich mam. A jak chcecie dłuższe odcinki z tej serii, dajcie mi znać w komentarzu, to zrobimy dłuższe odcinki z tej serii. Przypomnę, do końca tego tygodnia będzie farming 19 od zera do bankiera, a w przyszłym tygodniu to nie wiem, co będzie cały tydzień jedne odcinki z jednej serii, czy tak po trochu, zobaczymy widzowie jeszcze. Bo niektórzy to pewnie tam nie chcą, żeby to jedno i to samo było na serii, że cały tydzień z tej samej gry było. Na pewno tak połowa osób z was jest tyle. Ale ten jeśli jeden tydzień zrobimy cały tygodniowy, cały serii do tej serii i wstawiamy będziemy. A po tej serii to nie wiem, co będziemy każdy inny filmik stawiać i znów jakąś serię weźmiemy, żeby codzienne odcinki były z tej samej serii. Zobaczymy, jak o was tam zależy, czy chcecie, czy nie.
Czy chcecie, czy nie, widzowie, to zależy już od was. Jak chcecie, to dajcie mi znać, jak nie chcecie, to też mi dajcie znać w komentarzu. Czy chcecie kolejny tydzień po tej tygodniu z jakiejś serii, cały tydzień odcinki. No a tutaj to już sobie raz sobie sami zrobimy. Trochę tak przewinę sobie jedno i to samo nie było. Czego drukas? Widzisz, co kurczę tu gospodarstwo jest? Tutaj u sąsiada kurczę robimy, widzowie. U sąsiada robimy się. Bo sąsiad nas poprosił, żeby mu porę raz. No to mu robimy, bo nie ma swojego sprzętu jeszcze. Tylko trochę krzywo. Lepiej kursy pracownik robi niż ja, widzowie. O, pod górkę, dawaj, dawaj. Dawaj. Dajemy pod górkę. Czy uda nam? Dajemy jakoś pod górkę siłę. O, ta idźmy, nie ma to jak klas. Nie klas, tylko case. Nie wiem, klas to jest chyba. To chyba jest klas. Klas albo case. Nie wiem, widzowie, co to za marka modelu. Tego. Marka tego traktora. No to chyba jest klas. To chyba jest klas. To chyba klas jest, mi się zdaje, widzowie.
No chyba klasz. Sąsiad nas po prostu to pomożemy mu. Tylko że nam pomoże. To pole by się dla nas witał blisko domu. Małe się, kiedy ja się kupię, kiedy jak zarobię. A ciężko zarobisz. <laughs> Żeby dać mi znać w komentarzu, w naszym tak dobrze można zarobić. Żeby to związane było od zera do bankiera. Propozycje da się. Propozycje da się jakoś, żeby to związane było z tą serią, co teraz mam. Bo ja nie wiem, co połowy to nie jest związane chyba z tą serią na moim kanale. Dobra, widzowie. Lecimy się na gospodarkę. Musimy silos się postawić. No tyle jest w planach rzeczy są, ale to trzeba mieć pieniądz na to. Sobie pieniądz, bez pieniędzy to nic. Czasem już na naszym można zarobić, bo może wy prędzej będziecie wiedzieć, na czym można tu zarobić. W farmingu 19. O kurde, bardzo mi skręciła. O panie. Wolniej. Wolniej. No jakoś się udało. No tu jeszcze mamy widzowie. Uuu, tu jeszcze sporo jeszcze. No do 20 minut widzowie przerwiemy nagrywanie i będziemy się widzieć jak skończę. Szef zrobić.
Człowiek, musimy jechać. Dalej do przodu. Bo widzowie, zobaczcie, jeszcze im to zostało. Sporo. Dobra widzowie, widzimy się. To widzimy się wkrótce, jak zakończę te. Zakończę kursy, ten zrobisz. Szef pola. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Widzowie, witam ponownie, już mam prawie całe pole sasane, a już tam wam pokazuję już. Ostatni szpasek i będziemy kończyć sianie pola. A następny odcinku już będzie, nie wiem co będzie w następnym odcinku, jak u sąsiadów robimy coś. Najprędzej. Zaraz mi to urosnę wszystko, to trochę się zejdzie. Trochę się zejdzie. I sobie trochę się zejdzie, zaraz mi to wszystko urosnę. Trochę mi się zejdzie. No jeszcze tu taki kawałek mi został i będziemy kończyć. Sobie. Będziemy kończyć. No i sobie skończyliśmy. Musimy to z powrotem postawić. Traktor oddać, z powrotem zwrócić. Weź, musimy traktor. Tak. Dobra, widzowie. A, tu mam traktor włączony.
Sobie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i piszcie mi w komentarzach, kochani widzowie, czy chcecie dłuższe odcinki z tej serii i czy chcecie w kolejny tydzień, żeby był codziennej jednej serii odcinki, no i się widzimy już wkrótce, see jutro. O pan, zobaczcie, ile mam na minusie kredyt pobijałem. Do zobaczenia wkrótce.